Koniec wojny na Ukrainie.
Jeszcze coś tam rozpętać, żeby jeszcze tej oliwy do ognia dolać, no bo wiedzą, że w listopadzie wszystko pójdzie się, jak to mówią, no nie będę teraz takich słów używał, oni się bardzo boją i zobaczcie, odsuwali się nawet do tego, że chcieli go no, wyeliminować.
Koniec wojny na Ukrainie. Pójdzie się pierdolić cały plan kontynuacji wojny. Niech żyje Trump. Trump górą. Proszę, panie Trump, zakończyć wojnę na Ukrainie.
Dzięki Bogu, to naprawdę to było szczęście, to było większe szczęście niż wygrana szóstka w dużym lotku, że tylko w ucho. Naprawdę ten facet ma niesamowite szczęście. To, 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 to jest w czepku urodzone.
Boża opatrzność to się nazywa.
I on teraz y, ma prostą drogę, pootwierane wszystkie drzwi do tego, żeby zostać tym prezydentem, więc tylko sobie zrobili źle.
Oczywiście.
Tylko sobie zrobili najgorzej, jak tylko mogli zrobić.
Chcieliście go zlikwidować, nie udało się.
I teraz w wiadomościach gruchnęła wiadomość, że pan Vance będzie kończył interwencję militarną. Jak podaje Wirtualna Polska. To katastrofa dla Ukrainy, powiedział w rozmowie z Politico jeden z wysokich funkcjonariuszy Unii Europejskiej, komentując wybór senatora z Ohio, J D.
Tak jest, straszna katastrofa. Cicho.